Także witam was w kolejnym odcinku z oczywiście MFG. No i co? Dzisiaj żniwa, ja już tu zacząłem kosić, już trochę za sobą mam. I ogólnie teraz tak, bo widzicie, już przyczepa stoi, autosanka. No kupiłem ją ze złomu, byłem po część do WS-ki <clears throat> na złomie, bo nie mieli w sklepie. No i zaproponował mi tą przyczepę, dałem za nią zaliczkę na razie 500 zł i powiedział mi, że się niedługo odezwie i powie, ile za to całe, który oczywiście odejmie te 500 zł, co mu teraz dałem z tego. I ten. No i to jest taka autosanka D50. Zniszczona, bo zniszczona, ale ten sezon albo dwa ten zrobię i potem z tych pieniędzy, co zboże sprzedam, wyremontuję ją, kupię pewnie opryskiwacz, jakiś rozsiewacz. Ta, no i kupiłem pole tu obok to tutaj, także te żniwa nie będą wyglądały na jednym polu tylko będą już dwa pola i jedna łąka, także na dniach też koszenie łąki. No i co, ja sobie koszę tu Vistulą. No fajnie to idzie, no fajnie to idzie, tylko że potrzeba... O, i widzicie już pełny zbiornik, bo ogólnie tego, ogólnie ten tego i o. Dobra. Tylko teraz tak, muszę się do ciapka takim magicznym sposobem, o. I muszę teraz ten, podjechać tam, wysypać resztę tej przyczepy i o. I podpiąć wóz i na wóz wysypać resztę. No i ogólnie będzie chyba katastrofa, bo nie wiem, czy mi się to wszystko pomieści. Na pewno z całego pola mi się nie pomieści, także piszcie, co mam robić. Czy mam jechać może na skup i od razu sprzedawać, czy co robić, bo nie wiem. Dobra, pełna i jazda na podwórko. Dobra, odstawię ją sobie tutaj. Zajeżdżamy, odpinamy, jedziemy po wóz. Zaraz zapnę wóz konny i pojedziemy wysypać resztę. Zobacz, jak WSK stoi, zobacz. WSK stoi. Wszystko gra, kupiłem tą część, jeszcze przyczepę kupiłem. Pytacie się, jak ja ją tu przyciągłem. No przywiózł mi taki fajny pan jest na złomie i mówi, że polubił mnie i że tam, że w sensie, że on tam dorzucił już transport darmowy, tam dotransportuje tą przyczepę. No i ja sobie ją wyremontuję i sobie będę nią robił robotę.
Ona już będzie też przyszłościowo, tak? To nie jest przyczepa na jeden sezon czy dwa. To ona już jest przyszłościowo. Ona już jest przyszłościowo. Ona została przyszłościowo zakupiona. Żeby nie było tak, że ja kupiłem teraz tą przyczepę, a na następny sezon już ją sprzedam. Także nie myślcie sobie, że to tak będzie wyglądało. Tylko ona mi posłuży już na długo. Mam nadzieję, że na długo. Będę musiał ją wyremontować, czajcie to? Także no trochę mi to wysiłku na pewno zajmie, ale wyremontuję ją i na 10 lat przyczepę mam. Nie mam też dużo hektarów. Teraz będę miał jakieś 2 hektary. No dobre 2 hektary będę miał. To nie jest dużo ziemi. Także no. Kurde, wygasła mi ta Vistula. Co tu jest? Ja muszę tu zajrzeć do tych dźwigni, bo tu jest coś nie tak. Trzymam dźwignię od włączenia headeru, a mi podnosi header. Muszę zajrzeć do tych dźwigni i zobaczyć, co tam jest nie tak. Porobione. I o. Nie wiem, co ja na zimę, czy ja jej do stodoły nie schowam tej Vistuli. Muszę zobaczyć, czy ona mi się w ogóle do stodoły zmieści. I też napiszcie w komentarzu, co sądzicie o przyczepie. No i co? Napiszcie ogólnie jakiś komentarz. Zróbmy coś takiego, że po prostu hasztagi można będzie pisać. I dzisiejszym hashtagiem tego odcinka będzie hashtag żniwa, a ja mam oczywiście przypnę do tego serduszko. No i co? No i zróbmy coś takiego, bo to też fajnie, poprzypinam serduszko. Możecie też coś ciekawego napisać. Może coś o tej przyczepie. Co nie? No i też będę musiał niedługo pożyczyć prasę, to sprasować. Mam tu takiego koleżkę niedaleko, no, nie na tej wiosce, tylko na innej. Na Woli Brynowskiej mam takiego kolegę, także od niego pożyczę tą prasę i sobie ją przywiozę i będziemy tu belować i od razu zostanie też na sianokos, bo mu jest niepotrzebna, może ją kiedyś odkupimy, bo będę po prostu to prasował w snopki. Po prostu będę to prasował w snopki. Także fajnie na pewno poprasuję trochę te snopki, to też. Tylko gdzie ja te snopki będę trzymał, to nie wiem.
Nie wiem, ja patrzę mega do przodu przyszłościowo. Jak to wszystko będzie wyglądało. Na razie wygląda tak. Ale lecimy, mucimy to. Vistula to już dobrze działa, bo to jest dobry kombajn. To nie jest jakiś rupieć, co ledwo co pali, jeździ. Tylko to jest porządny kombajn. Polska moc. Także no, chwila widzowie. Jestem już widzowie. Także no, mucimy dalej. Musiałem tu trochę zszedłem z Vistuli i musiałem coś tu pogrzebać. Wiem, że na ekranie, bo na ekranie się mogło ściąć. Nie było tego widać, ale zszedłem z Vistuli, bo tam coś nie grało tu z tyłu. Ale już teraz gra. Chwila. Lecimy. No zobaczcie, no z tego to już się zrobił mały kawaluntek pola. No nie wiem, czy jeszcze taki mały. Vistula dostaje mocno po garach. Także no. Vistula dostaje mocno po garach. 30 zresztą też. Ona będzie musiała tą prasę ciągać po tym polu, zbierać belki nią. No i trudno, dobra, lecimy. I piąta. Szósta. No i pa, no i pa. Dobra, chyba jeszcze nie pełny. A nie, no pełny. Mamy pełny wóz, widzowie. I w co my teraz będziemy sypać? No namucę ten zbiornik i nie wiem. Nie wiem, w co ja będę teraz sypał. Nie mam zielonego pojęcia, w co ja będę sypał. Dobra. Zaraz pokombinuję coś poza odcinkiem i zobaczymy, co z tego mojego kombinowania wyjdzie.
No, załączyło się i elegancko. Mucimy dalej. A no tak, no nie wysypałem całego i teraz może być problem. Także no. No i kawał muciłem. No. To dobrze. Jak ja teraz, ja nie wiem. Nie no, ja będę po prostu sypał to chyba do stodoły. No. Jakoś to będę sypał do stodoły, no muszę jakoś to wysypać. Najwyżej coś się wykombinuje, żeby to ładować. Nie mamy silosa, także trzeba sobie jakoś radzić. Może kiedyś stanie silos, no tego nie jestem w stanie wam powiedzieć. Także elegancko motowidła mam ustawione akurat pod ten. To jest jęczmień, ogólnie kosimy. Nie pcha się ta Vistula, nic. Na razie się nic nie pcha, także może dobrze. Muci bezawaryjnie, tylko te dźwignie, coś muszę widzowie tam sprawdzić. Coś z tymi dźwigniami nie tak. Coś mi się wydaje nie tak z tymi dźwigniami. Ja nie wiem widzowie, co tam jest nie tak, ale na pewno to sprawdzę. Na następnym odcinku wam powiem, co jest z tymi dźwigniami. I zobaczymy, co tu z tego wyjdzie. No już ładny kawał pola mucimy. No i już będzie pełny zbiornik. No, także widzowie, mamy pełno nasypane. Także ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę i subskrypcję. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć. I napiszcie hashtag żniwa oczywiście. Przypnę wam serduszko. Cześć. Na razie.